Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. E, dzisiaj będzie troszeczkę o małych dzieciach, troszeczkę o robieniu zdjęć małym dzieciom. E, a więc auto zatankowane i lecimy z Szymonem cykać fotki. Powiem wam, że czasem tak też w życiu bywa, że trzeba się zatrzymać na środku drogi, włączyć awaryjne i zrobić zdjęcia. Patrzcie. No i jak widzicie, jesteśmy już w drodze do Tomaszowa Mazowieckiego. Jedziemy do moich przyjaciół Kamili i Michała e, robić właśnie zdjęcia e, ich dzidziusiowi. Mała Łucja jeszcze w sumie nie ma dwóch miesięcy, także nie będą to niestety zdjęcia e, noworodkowe, nad czym ubolewam, ale myślę, że też będzie ciekawie. Kamilka i Michał również cykają zdjęcia, także myślę, że też złapią swoje kadry. W większości moich zleceń robię właśnie zdjęcia malutkim dzieciom. Są to chrzty. I powiem wam, że praca z dziećmi o tyle jest trudna, że ciężko jest się z nimi dosyć dogadać, ponieważ nie możemy powiedzieć, a spójrz się tutaj, w prawo, w lewo, uśmiechnij się, smutna, poważna bądź. No niestety musimy sobie radzić. E, moja złota rada jest taka, że przeważnie albo się wygłupiam, albo robię jakieś e, głupie miny, coś może w tle pokazuję, albo proszę rodzinę właśnie, żeby zagadali maluszka. Zdaję sobie sprawę z tego, że jak robię jakieś głupie miny, to dorośli patrzą na mnie i tak nie do końca wiedzą, o co chodzi, e, ale za to efekt jest naprawdę niesamowity, bo dziecko patrzy, czasami nawet się uśmiechnie i uważam, że naprawdę jest warto. Z własnego doświadczenia jeszcze wyniosłam to, że jednak głośna migawka w aparacie to jest dobry sposób, żeby przyciągnąć uwagę malucha. Smoka chcemy czy nie chcemy? Nie, no gdzie ciotka oszalałaś? My się pogadamy, co?
Rzucały, tak?
Patrz, kobieto.
Tu ci dam te.
Oj, oj, o, za miękko.
Ojej, przewróciłam się.
Za miękko już.
Cześć, jestem Kamila. My jesteśmy po sesji niemowlęcej. Łucja dzisiaj była wyjątkowo grzeczna i cierpliwa, co teraz troszkę sobie odbija. Oto efekty.
Tym oto magicznym sposobem jesteśmy już w aucie i lecimy do domu, jesteśmy po zdjęciach. Stwierdziłam, że całą pogadankę dotyczącą sesji, jak to wszystko przebiegało, nagram już w aucie, ponieważ chciałam dać już spokojnie spać naszej małej modelce. A więc zaczęliśmy od wybrania miejsca, gdzie te zdjęcia będą robione. E, jako że nie chciałam używać żadnych lamp błyskowych, postanowiliśmy, że skorzystamy e, z światła zastanego, z światła dziennego. Mówiliśmy, że zrobimy zdjęcia na stole tuż przy oknie. Oczywiście stół wyłożyliśmy poduszkami, żeby nasza gwiazda miała pięknie, mięciutko i wygodnie. Następnie nałożyliśmy na to kocyk, żeby wszystko pięknie wyglądało, żeby nam się komponowało, było jednolite tło, co zresztą mogliście zobaczyć. Ja miała na sobie takie majteczki, spodenki założonego oczywiście na pampersa, żebyśmy nie mieli e, niespodzianki. E, miała również na sobie czapeczkę z uszkami, e, ale również z doświadczenia wiemy, że to raczej się nie udaje. Dzieci nienawidzą mieć niczego na główce, czy to są jakieś e, chusteczki właśnie, czy jakieś czapeczki. E, także była to naprawdę szybka akcja. Drugie podejście było natomiast bardzo spontaniczne. Postanowiliśmy na ten kocyk nałożyć jeszcze jeden kocyk, tylko bawełniany. Pomyśleliśmy, że może to właśnie ten materiał ma wpływ na to, że Łucja jest niespokojna, nie za bardzo jej się to podoba. E, po dosłownie kilku minutach, gdy Łucja miała czas tylko i wyłącznie dla siebie, mogła się zrelaksować. E, Michał delikatnie przeniósł ją e, na nasze stanowisko i zaczęliśmy działać. Z tego, co widziałam na różnych tego typu sesjach, dzieci w większości, a raczej bym powiedziała, nie spotkałam się, żeby miały oczka otwarte. Przeważnie dzieci spały. Ze wcześniejszych rozmów z Kamilą wynikało to, że Łucja nie lubiła za bardzo właśnie zdjęć, dlatego obawiałam się, że będę miała dosłownie chwilę, żeby złapać dobry kadr. Jak się okazało, malutka poszła spać i spała sobie w najlepsze kilkanaście minut. Także na spokojnie mogliśmy robić zdjęcia. Powiem jeszcze, że udało nam się nawet dwa razy zmienić jej pozycję, mniej więcej tak jak chcieliśmy. Także jestem naprawdę bardzo zadowolona. Słuchajcie, ogólnie jak przyjechaliśmy, to byliśmy może e, dwie godzinki, e, na co dużo czasu poszło na przygotowanie, na tą przerwę e, Łucji. E, także myślę, że to jest naprawdę dobry czas, patrząc na efekty. Powiem Wam, że naprawdę było to nie lada wyzwanie, ale myślę, że udało nam się e, sprostać mu. Wraz z Kamilą przeżywaliśmy każdy ruch Łucji, bo w każdej chwili w sumie mogła się obudzić, co mogło też oznaczać koniec sesji zdjęciowej dla malucha. Powiem szczerze, że trochę się stresowałam, e, ale to był taki pozytywny stres bardzo. Chodziłam na palcach, praktycznie e, starałam się nic nie mówić albo mówić jak najmniej. Cieszę się też, że Kamila powiedziała słowo od siebie. Będziemy oczywiście robić więcej vlogów tego typu. Więc tak jak już mówiłam, lecimy do domu, zgrać materiał, zobaczyć e, zdjęcia, obrobić je na spokojnie. Jesteśmy właśnie na tamie w Smardzewicach. Jest tu też nieziemsko pięknie. Zobaczcie kilka przebitek i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Cześć!